Dzień dobry, nazywam się Halina Głowacka i jestem z zawodu dentystką. W najbliższym czasie, w poniedziałek dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dziewiętnastej zapraszam do Akademii Zdrowia Metabolicznego w Krakowie. Zachęcam do tego, żeby się zapisać na Facebook, żeby mieć wszystkie informacje i wziąć udział w spotkaniu, podczas którego wszyscy razem w warsztatowej formie będziemy sobie określać drogę do zdrowia. Zachęcam, żeby każdy z nas przygotował coś, co szczególnie mu było potrzebne i przeszkody, które spotkał na swojej drodze. Wierzę, że w ten sposób prowadzone spotkanie będzie najciekawszą i najbardziej uczącą wzajemnie od siebie formą przygotowania do lepszego życia, bo można pięknie żyć. Dziękuję.